Cześć i mój, i mój posrany brat dzisiaj mi na fejsie wysłał tego. Na fejsie mi wysłał, pa, jeszcze mi zdjęcie.
<laughs> No Messengera wstawię.
I wysłał mi dzisiaj, że mam to, mam wysłać coś do piętnastu osób, albo duch Charlie Charlie będzie mnie prześladował przez całe życie, a jak to usunę, no to dednę. A mój brat już dednie.
Nie. <laughs>
Więc wiecie, nie wciągajcie się w takie chore śmieci, bo skończycie jak ten ciul.
Żyję jeszcze!
No, jeszcze trochę żyjesz. A teraz coś wam powiem. O ten ciul, o ten ciul to pedał.
Dostaję zdjęcie.
Uważajcie na niego.
Co?
Więc widzimy się w następnym odcinku z vloga. Kamera jest tu, debilu. <laughs>
Odwróć się na chwilę.
Nie. Nie, bo tam nie możesz. Więc...
Patrz, masz jakieś zdjęcie ładne. Tu masz... Na moim telefonie jest fajniejsze takie te światło. Można ustawiać.
No wiem.
Jest miał fajne.
Ja później podgrzebię w tych, żeby było lepsze oświetlenie, światło i śmieci.
Tu masz dobre światło, u mnie w pokoju.
A Maciek jutro może będzie ze mną nagrywał Chubby Bunny Challenge.
Uuu. Tak.
Może.
Nie gadaj, co zrobiłem znowu. Nie no, znowu przypadek wysłałem. Ja się nie, nie jestem przyzwyczajony do Messengera.
Więc widzimy się w następnym odcinku.
Usuń.
Lajkuj, lajkujcie, wysyłajcie, udostępniajcie. Byle żeby, żebyście wygrali tą koszę, co powiedziałam w ostatnim odcinku, więc
Której nie wygra się, bo on nie ma żadnej. O!
cześć. Mam koszę.
Gdzie? W dupie!
A, a nie, nie, tą swoją pomarańczową.
Get wrecked!
Dobra, ja z tym debilem nie gadam, będę to edytował przez pół dnia, więc widzimy się w następnym odcinku.
Aha, tamtą.
Cześć. Uważać na Charliego. On jest tutaj.